Siemano, tu Diablo.pl i witam was w pierwszym odcinku z gry World of Tanks, razem ze mną jest PiKej.
Siema?
Tak, będziemy pokazywać, jak to jesteśmy nubami w tej grze.
Tak, dawaj gotowy.
Czekaj. Widzę, czy wszystko mam.
<laughs>
Ła, mogę sobie nowego czołga kupić.
Wow. Dobra.
T18.
Będziesz gotowy, to mów.
Stary, kupiłem sobie nowego czołga z drugim tierem.
Ja sobie jakiegoś... Spoko. Sobie też kupię chyba.
Ale będę grał pierwszym.
Maksymalna prędkość, moc...
Ale będziesz grał pierwszym teraz.
Może...
Dawaj pierwszy.
<laughs> Zgodzenie, Dawaj pierwszy.
Pierwszy, kurwa.
Czekaj chwilę tam.
Dalej idziesz pierwszym czy drugim, bo ja też mogę wziąć sobie drugiego.
Uszkodzenia.
No, spokojnie.
Nie wiem, czy pierwszym, czy drugim iść, bo się zastanawiam, który czołg sobie odblokować.
Bo ja sobie na spokojnie mogę iść i tym, i tym.
Ale kupię sobie T60 chyba.
Dalej.
Załoga, maksymalna prędkość obrotu, zasięg widzenia.
Badanie.
Wiesz co? Odblokuję się.
Wow.
A co? I se kupię se.
Dobra, to ja idę też dwójką.
Dobra, czekaj.
Ja idę niszczycielem czołgów.
Czekaj, jeszcze sobie upgrade dokupię.
Ale to zarąbiste działko.
Dobra, tej hajsu nie mam hajsu. Dobra, nie mam już expa.
Jak się zgadza?
Dobra, T60. Za mało pocisków, akceptuj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, czekaj, jakie ja mam update?
Jak masz za mało pocisków.
Średnio już off dupę, jakie to będzie słabe. <laughs> Dwa.
Ojej.
Dobra, to.
To będzie słabe.
Dobra. Pluton gotowy.
To dodajesz. To jedziemy.
<clears throat> Pierwszy mecz.
Ciekawe, jak to będzie. Ciekawe, jak będzie.
Pierwszy mecz tym czołgiem wziąłem.
Ja też wziąłem tylko.
A ja bym się śmiał, gdyby nam walki nie znalazł. A jednak, Ensk. Na tej mapie chyba po raz drugi dopiero gram.
Boże, a mi się znowu brak odpowiedzi. Ta bota już mnie chyba rozwija. O Ensk. O Boże, ta mapa.
Zresetowało ci się nagrywanie?
No. Co nie?
No, to spoko.
Ta mapa jest głupia. Nie lubię jej. Tu w ogóle
Mogę jeszcze do intro coś z World of Tanks dać.
nie. No dobra, wszyscy są z dwójki. Nie, jest parę z trójkami. Kurwa.
Co mówisz?
Że jest parę tam tierów trzecich, to jest ciężko. Jeszcze u nas jeden gościu jest na...
Przeżyjemy.
Gdzie ty jesteś? A tu, lol. O Boże, ale to jest on.
Jazda. Hu, hu, hu.
Dobra, zrobiłem.
Niszczę budynek. Czekaj. Nie przeszkadzaj, niszczę budynek.
Właśnie ja też to zrobiłem.
<laughs> Łach, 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 łach.
Bo on, wiesz, będę zawracał.
Mi też. Niczym, ale mi też.
Wyprzedziłem cię. Kurwa, jeden.
Bo ja wszystko niszczę.
I chcesz, żeby nas przywitali.
O, dzięki za boosta, ziom.
Już kogoś tam widzę, nie? Ja jedę na zwarcie do niszczyciel czołgu.
Ty masz jakiś ograniczony zasięg, kurde. Ograniczone ruchy tego?
Bo ja nie. No i znikli mi. Kurna.
A, to ja mam takie działko.
Ała, ła, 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 ła.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Cofam, cofam.
A, ty i tak masz dobry pancerz, więc nie masz co płakać.
Uszkodzili mi tylko gąsienicę.
Ja mam średni czołg, więc
Mam niszczyciela.
ze mną będzie słabiej, jak mnie dopadną.
Kurde, wyjdź z tych słoni.
Co? Co ja?
Nie ty. Przeciwnik.
<laughs> Ciu.
Czekaj, czekaj, ja to...
Jady.
Znaczy, on się może obracać, czy...
Jadę z tobą. O, dupę, mi się obkręca działo.
Wow, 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 wow.
Uważaj po lewej stronie. A, to nie.
No dobra, musi czołg się tutaj okręcić.
Jest.
O!
O. Berwał.
No.
Dostał dwa razy.
Na mnie zniszczyli.
Zniszczycie?
Tak.
Fuck. O shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, tam ja ginę.
Co?
A ja ginę.
Nie, nie możesz.
Cio.
Stary, ja nie ogarniam w to grać. Znaczy ten czołg jest o tyle głupi, że musisz się obkręcać razem z nim.
Sorry, psie, któremu rozwaliłem tą budę. No to jest wojna.
Twoja buda psa! O stary.
Dobra, dostał.
On się nawet nie spojrzy, bo ty masz mniej HP.
Ja wiem, takie plecki zrobię. Przynajmniej spróbuję.
Zdrowie szczęście.
O, fuck. Nie, ja się cofam. Będę miał przewalo.
Ne. Kurde, już chciałem w niego strzelać, ten co ma 1%. Widzisz go?
No wiem. Dobra, wracaj do garażu.
Ja... Dobra, do garażu, okej.
Może jeszcze kogoś z drugim poziomem, czy nie?
Teraz... Nie, ja jedynką teraz będę grał.
Dobra. To ja też.
Gotowy.
Może tylko tego. Dobra. Czekaj, czekaj. Badanie. No stary, jak ja w nim nie mam nic ulepszonego. Pobadaj, bo na razie i tak nic nie kupisz.
Dobra, sprawdzaj. Pancerz. No sobie nie wytrzyma.
Muszę badać, bo na razie i tak nic nie kupię.
To ja sobie też zbadam tego czołgu.
Dobra, jestem gotów.
O jest. Dobra, ja muszę ekspić. Nie śpię, bo ekspię. Dobra.
<laughs> Nie śpię, bo
Tak.
experience.
Okej. Okay. Znowu trafimy na kamperkę. To ja wychodzę.
Druga <laughs> kraj kamperka.
Mhm. To będzie słabe wtedy.
A będzie spoko, nie znasz się. Czekaj, znowu wota mi się zaczęła, oczywiście.
O, ta mapa jest spoko. <laughs>
Tak zawsze będzie przy wczytywaniu. Przepraszam za to.
Jeszcze trzeba się jeszcze na chemię.
Nie, Boże, tylko nie to.
Co się dzieje?
Nie lubię tej mapy. Każdej mapy w tym grze.
Co?
Nie lubię każdej mapy w tej grze.
<laughs> To po co grasz w tą grę? Gdzie ty jesteś?
Żeby niszczyć czołgi.
O, jesteś przede mną. Henryk Sienkiewicz.
Zdecydowanie za tobą. Co by się stało, gdybym teraz ciebie strzelił?
A czekaj sobie w tłumacza to wkleję i ciekawe, czy mi to wszystko przeczyta. Tłumacz?
Mam 25 FPS-ów.
Tak. Wow.
29. Ej, stary, zaczęło się.
No słyszę.
Słyszę. Mam je.
O! Jest! Przeczyta mnie za mnie. Łe. Nie, żartuję.
Jeszcze jakbym to słyszał.
Przeczytam tą lekturę. Co mówisz?
Jeszcze jakbym to słyszał. Prawa autorskie.
Ale co byś słyszał?
To co to czytam?
Se w tłumacza wklej, to będziesz słyszał, kurde.
Prawa autorskie.
<clears throat> Ty tam nie szarżuj tylko. Za bardzo.
Szarżuję.
To nie szarżuj. Jaki idiota!
Kto we mnie strzelił?
Nabruk. Debil. Ja pierdzielę.
Stary.
Już ci zabrał na początek tyle HP, że masakra.
No.
Przecież zginiesz. Od jednego hitu.
Czekaj.
Jakie... No! What the fuck? Kto mnie zniszczył?
Nie wiem.
Strzał Hansa. Hans. Hans, Hans.
Ale przeżyłem, mam 5 HP. Postaram się przeżyć do końca bitwy.
Hans, Hans, Hans. Dobra, Hans to był z złych. Ja pier...
Gdzie on się odchyli? I to będzie koniec. Nie, kom.
Dobra, patrzę na ciebie.
Ale wiesz.
Ale żem znam. Czemu nie nagrywałeś wcześniej? Wtedy mi dobrze szło.
Bo nie, bo prawa.
<laughs> Dobra, ja z tobą teraz zostanę tylko głosem. Nie chce mi się oglądać. Tak będę cię wspierał.
O kurna, ktoś mi w plecy chce wjechać. Jakiś mankie.
Dobra. Zwycięstwo, szczegóły. To taka sytuacja.
Czyli wygraliśmy tamtą grę.
Dobra. Tak, wygrać. O, 1440.
Stary, boję się, ja tu siedzę na 5 HP.
AT1.
Stary, boję się, ja tu jestem na 5 HP.
Nie bój się tam. Będziesz się cykał. Kiedy indziej.
Nie!
O, napraw pojazd, okej.
Nie! Nie!
Akceptuj, okej.
Kurde!
Zginąłeś?
No ja miałem 5 HP, normalnie bym go rozwalił. Tylko pewien idiota strzelił mi w plecy.
No ten frajer wcześniej, dobra. <clears throat> No to się już żegnamy, tak? No.
Więc to na tyle w tym krótkim odcinku z gry World of Tanks. Będzie to taki wstęp do dłuższych nagrań. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba i żegna się z wami Diablo.pl i
PK. Cześć.